No cześć kochani, słuchajcie. Yy, zaczęliśmy przerywkę jabłek i zaczęliśmy przecinkę, letnie cięcie w Idarecie. I z tego wszystkiego nie wziąłem kamerki. Nic nie nagrałem, ale jutro coś dogram. Walimy dzisiaj mytoskiem. Yy, a w sad dzisiaj tata pryska pękozebem z Mospilanu. O cholera. Dobrze, że to okienko sobie zostawiłem otwarte. Bo mi się coś drzwi zatrzaskiły. I jedziemy, słuchajcie. Dobrze, lecimy, widzimy się na polu. Cyk. Ej, dranie, do domu. Raz. Dranie. Uciekać. Ciekawe, czy malina bardzo jest mokra? I nie ma tragedii jeszcze. Liść jeszcze nie jest jakoś bardzo mokry, ale powiem wam, spieprzyłem misję, bo mogłem dać metalosatę dzisiaj zamiast. No ale dobra, następnym razem damy. Dzisiaj zabezpieczymy to przed grzyb-, grzybówką, bo żeby nie było jaj. O! I lecimy, słuchajcie. I lecimy, słuchajcie. No, owocu jest sporo. W tym roku jest dużo więcej owocu jak w zeszłym. I co zauważyłem? Yy, zauważyłem to, że te rzędy, które z wiosny były przykrywane włókniną, gdzieś tam przypnę wam yy, na karcie, jak wyglądały te maliny z wiosny. Tu, gdzie była włóknina, od początku jest wyraźna różnica w owocowaniu. Także daje, daje to coś, daje ewidentnie. No i lecimy, pryskamy, słuchajcie. Słuchajcie, no żeby była pogoda, żeby nie było tych mrozów w tym roku, chociaż do listopada szarpnąłby coś tam tego grosza, bo po to się sadzi, żeby można było zarobić. Nie tak jak w przypadku jabłek, że a może zarobię w tym roku, a może za dwa lata. E, wiem, nikt mi nie kazał sadzić jabłek, dlatego też nie marudzę, bo to jest loteria, czy się na jabłku zarobi, czy nie. Ale my po to rolnicy sadzimy, żebyśmy mogli zarobić, a nie żeby oddawać jako jałmużnę, tak? To jest takie moje zdanie na ten temat. Co do protestów, słuchajcie. Poznacie moje zdanie na temat protestów. O, chociaż teraz wam opowiem, jakie ja mam zdanie na ten temat. W dwa tysiące osiemnastym roku, jak maliny były po złoty osiemdziesiąt, złoty sześćdziesiąt nawet, w najgorszym momencie, yy, w sezonie, Jeździłem e, na te zebrania, przyjeżdżali ci politycy. Jeździłem, rozwoziłem plakaty, ulotki e, o, o strajku, o zaniechaniu dostaw e, maliny na przetwórnię. Wiecie co? Śmiali się ze mnie. Wszyscy się ze mnie śmiali. Ja rozwieszałem, wracałem do domu, a tych plakatów już nie było. A kto je zrywał? A zwykli rolnicy, którzy wozili maliny po złoty sześćdziesiąt. To sobie myślę, to ja pierdolę. Nie wypalą żadne strajki, protesty u nas w rolnictwie, słuchajcie. Nie ma jedności w ludziach. Jeden z drugiego się śmieje. Jest zwykła zawiść, zazdrość i tyle w temacie. Rolnik się nigdy nie zjednoczy, bo jest głupi. Tak kiedyś nas nazwał taki jeden. Te, że jesteśmy frajerami. To prawda. Jesteśmy frajerami, bo nie potrafimy się zjednoczyć. A dalibyśmy radę. Pos- postawilibyśmy na swoje. No ale nie. Niestety. Nie da. Nie, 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 nie. Bo co ludzie powiedzą? Bo ja nie po to robię, żeby teraz wysypywać. Wiecie, co mnie w dwa tysiące osiemnastym roku uratowało? Uratowała mnie giełda. Zacząłem tam e, handlować, a wiecie, co robiłem z tymi malinami, które się nie nadawały na giełdę? Rzucałem na ziemię. Słuchajcie, ja miałem czerwony dywan wyścielany od malin na ziemi. Moja babcia weszła w te pole, to się za głowę złapała. Mówi, dziecko, co ty robisz? Po co ty to rzucasz na tę ziemię? Mówię, babciu, rzucam, bo się nie opłaca. Dobra, dobrej nocy, widzimy się jutro, hej! Witajcie, kochani, cześć. Dla odmiany dzisiaj pada deszcz. No i nic na to nie poradzimy. Eee, jadę tam do sadu, bo mi się gala zaczyna przewracać. No i cóż, jabłek sporo, wczoraj troszkę tam dziewczyny przerwały. No ale nie zbieraliśmy tego, bo nie mamy czasu na to, powiem wam szczerze. Zobaczymy, jak to tam będzie. Trochę popodpieramy te gale kołkami. Witajcie. Jesteśmy w gali. W masce. No jeszcze tutaj brakuje trochę tej wielkości. Gorszy problem, <clears throat> bo się drzewa kładą. Rządki się kładą. Musimy podeprzeć, bo tutaj ma czterysta dwadzieścia metrów długości rządek. Wszystko na tych zapinkach się pochyliło. Widzicie? Jaka, jaka buda? Pies bezdomny sobie raz tu chodzi po polu, tośmy budę przynieśli. Nie wytrzymują naporu. Oho, ho. Oho, ho. Tu się niebezpiecznie zrobiło.
Oho, ho. Ten słupek to tak. Jadę. Dobra, biorę się. Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj biorę się za nawóz po truskawkach. Posiejemy troszeczkę. Diesel musi kręcić. Halo? Tak? Jak masy nie ma? Ty, nie zdążę po truskawkach posiać, bo wsypałem nawóz. To wracać się szybko, tak? No dobra, to posieję jak przyjadę. No, na razie. Już posiałem. Jest mechanik od, na cięż-, od ciężarówki i coś tam, jakieś problemy są, muszę jechać, kurde. Jadę na przegląd. W końcu mechanik uporał się z usterką w mojej ciężarówce. Ale te diody w alternatorze były popalone. No jedziemy, słuchajcie. Tuśmy galę przerywali, bo była troszkę. A zamknę tutaj przeciąg. Trzeba szykować troszkę ciężarówkę. Sezon jabłkowy przed nami. Dobra ciężarówka, tylko słuchajcie, jest problem, bo ona stoi u mnie większość roku. No jak coś nie jeździ, no to automatycznie wiadomo, że, że się psuje, prawda? Znaczy psuje, no to nie można nazwać, że coś się zepsute, bo to są takie drobnostki, tak? No dobra, słuchajcie. Jadę na stację. Zobaczymy, co tam wyjdzie.